W dniu dzisiejszym spotykamy się na budowie obwodnicy Waksmunda. Gościmy u naszego stałego klienta Krzysztofa Jawora z firmy Jaw Trans. Dostarczamy tutaj nową maszynę Cat 323, która będzie wspomagała budowę obwodnicy Waksmundu. Cat 323 to maszyna Next Gen, czyli maszyna nowej generacji. Wyposażona w jednostkę napędową o mocy 160 koni i łyżkę kopiącą 1,5 metra sześciennego. Oprócz powyższego maszyna ma szereg nowoczesnych technologii w postaci systemu 2D i 3D, wagi technologicznej oraz systemu e-fence, ochrony przed przekopaniem czy też uderzeniem w mur.
Głównym powodem zakupu maszyny to jest w maszynie waga technologiczna, system 3D i system e-fence. Jeżeli chodzi o wydajność maszyny, to maszyna jest bardzo ekonomiczna w spalaniu i wydajna w pracy.
Warto tutaj jeszcze wspomnieć o okrągłych rocznicach współpracy. Z panem Krzysztofem Jaworem współpracujemy od blisko 15 lat, natomiast całe przedsiębiorstwo w zeszłym roku obchodziło 20-lecie firmy, co uczciło logotypami na maszynach. Jeszcze raz gratulujemy panu Krzysztofowi, życzymy bezawaryjnej pracy.